Serdecznie. Dziś trochę o wibracjach. Co nam podnosi te wibracje tak naprawdę, tak? Bo to my jesteśmy odpowiedzialni za to, jak wibrujemy. Musimy wziąć odpowiedzialność za to, bo wszystko, co nas wkoło otacza, tak naprawdę to są wibracje. Wszystko, co robimy, to są wibracje, tak? I musimy brać wszystko pod uwagę tak naprawdę. Także zaczniemy dzisiaj od tego, co nam podnosi te wibracje, tak? A jutro nagram chyba filmik, co nam obniża zdecydowanie te wibracje. Także podnosimy wibracje przez medytację, to na pewno. Podnosimy wibracje i samoświadomość tak naprawdę, tak? Czytanie książek, tak? Podnosimy wibracje. Czytanie książek o duchowości tak naprawdę, tak? Ogólnie czytanie książek nas bardzo, bardzo rozwija. <clears throat> Rozwijanie swoich pasji nam bardzo podnosi wibracje. Wszystko te górne, miłość, szczęście, radość, śmiech podnosi nam wibracje, tak? Pomaganie innym, działalność charytatywna podnosi nam wibracje, tak? <clears throat> Dbanie o swoje ciało, jedzenie lekkostrawnych potraw, jak owoców, warzyw podnosi nam wibracje. Robienie głodówek, tak? Podnosi nam wibracje. Oczyszczanie organizmu z toksyn podnosi nam wibracje tak naprawdę. Możemy przyjąć więcej pozytywnej energii. Tak naprawdę. <clears throat> Czy coś jeszcze? Słuchanie spokojnej muzyki, tak, podnosi nam wibracje, tak? I pozytywne myśli nam podnoszą <laughs> wibracje w końcu. Pozytywne myśli o sobie, tak? Współczucie dla siebie podnosi nam wibracje. Tak naprawdę. No i to z głębi wszystko. Mam nadzieję, że Wam pomogłem w tym filmiku. Aha, wyjście w naturę nam bardzo też podnosi wibrację, tak? W końcu jesteśmy naturą. Mam nadzieję, że Wam pomogłem w tym filmiku. Do zobaczenia.